Siemanko widzowie. Po tytule filmu, jak możecie zgadnąć, e, popytam dzisiaj ludzi, co, jakiego typy, typu motocyklistów nie lubią. E, myślę, że wyjdzie ciekawy materiał, bo jest wiele osób, którzy, które po prostu mają alergię na, na motocyklistów na drodze. E, jestem ciekaw, co, co takich ludzi najbardziej wkurza właśnie w, w nas, czyli w kierowcach e, motocykli. E, zapytam ludzi, jak to wygląda, czy jakiego typu motocyklisty nie lubisz najbardziej. E, taki, takie spontaniczne wideo, pomyślałem, że e, wykorzystam to, że nie pada, przejadę się troszeczkę, połączę przyjemne z pożytecznym i, i coś dla was nagram. Także jeżeli podoba wam się te, taka forma takiego wideo, no to napisz w komentarzu, e, czy robić coś takiego, czy, czy zaczepiać ludzi e, totalnie randomowych i, i pytać o jakieś głupie rzeczy. E, jeśli nie, to też napisz w komentarzu. E, I możesz też napisać, czy co ciebie denerwuje, bo może, może nie jesteś motocyklistą, tylko po prostu kierowcą samochodu. E, napisz, co ciebie najbardziej denerwuje w nas, żebyśmy wiedzieli na przykład, czego nie robić na drodze. No to co, lecimy.
No dobra widzowie, jako że mniej więcej e, jestem w, przy swoim miejscu zamieszkania, e, jadę do miasta obok, czyli do Bytomia. E, no, <laughs> będzie mi na pewno łatwiej, bo głupio mi tak pytać, zaczepiać e, randomowe osoby w miejscu swojego zamieszkania. Także jedziemy do Bytomia. E, mam nadzieję, że natrafimy tym razem na jakieś e, korki, tak żeby e, można było swobodnie po prostu zaczepić kogoś w samochodzie i zadać mu jakieś szybkie, krótkie, treściwe pytanie, na które mógłby szybko odpowiedzieć. Chyba najpierw zatankuję, chociaż nie, no zobaczymy. O, fajnie tutaj, że ten pan nam, nam zjechał, przynajmniej się stara, ale może będzie fajnie, jakby było teraz czerwone światło. Widzę, że gościu ma szybę uchyloną, to bym go zapytał. Dzień dobry. Widzę, że pan jest kierowcą. Mam takie pytanko do pana szybkie. E, jakiego typu zachowania nie lubi pan wśród motocyklistów?
Chyba nie mam takiego.
Nie ma pan takiego.
Szanuję.
Dzięki wielkie.
Okej. Pierwsza taka pozytywna opinia, fajnie. Dobra, my sobie zatankujemy e, i ruszamy dalej. Zaczepiać ludzi, <laughs> zawracać im dupę. Okej. Klasycznie za pięć dyszek. Nie ma co szaleć przy takiej inflacji. O, może nie będę się tak przyciskał. I trafię na czerwone światło. Bo pierwszy raz w życiu mam coś takiego, że <laughs> że nie mogę się doczekać czerwonego światła. Dobra, ma któryś szybę otwartą? Dzień dobry. Dzień dobry, widzę, że pan jest kierowcą. Chciałbym panu zadać takie szybkie pytanko. E, pana zdaniem, e, jakiego typu motocyklistów... E,
A few moments later.
jakiego, jakiego typu motocyklistów pan najbardziej nie lubi? Jakie zachowania?
No, nie mam takich jakichś szczególnych.
Nie ma pan. Dobrze, dziękuję bardzo. Ja się zmieszałem. <laughs> Muszę sobie jakieś pytanie takie treściwe wymyśleć. O, może, może, za, może zapytam inaczej tych ludzi. Mm, jakie zachowania
A few moments later.
na drodze... No nie wiem, kurde. <laughs> Wybaczcie mi, w ogóle jestem po nocce, przespałem może z trzy cztery godziny. Więc ciężko mi się myśli. <laughs> Okej. Dzień dobry. Mam pytanko do pana. E, jakiego, jakiego zachowania najbardziej pan nie lubi e, wśród motocyklistów?
Sam jeżdżę także.
Sam pan jeździ, dobra. To wszystkiego dobrego. Już widzę, widzowie, że, że będzie mi ciężko w ogóle tutaj znaleźć kogoś do jakiejś takiej merytorycznej dyskusji. Ale nie poddajemy się. Dzień dobry, przepraszam panią. Widzę, że pani jest kierowcą. E, mogę zadać jedno pytanko? E, czy pa, pani zdaniem, e, c-, jakie, jakie zagrożenia największe stwarzają motocykliści? Czy w ogóle, i czy w ogóle stwarzają takie zagrożenie? Nie stwarzają. Dobrze, dziękuję bardzo. Ale to było cringe'owe. <laughs> O, ja cię kręca. Nawet nie macie pojęcia, jak to jest, jakie to jest stresujące pytać ludzi o takie głupoty, nie? <laughs> Oj.
Nie no, muszę sobie stworzyć takie jedno pytanie po prostu, tak żeby się nie jąkać za bardzo. Ja potem się zatrzymuję i zapominam, o co mam pytać, nie? <laughs> Dobra, szukamy dalej. O, przecisnę się, poszukam, może ktoś, ktoś ma okno otwarte. Na pewno będzie łatwiej wtedy.
Every time with all the emotions I built up inside. Oh, why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter.
Dzień dobry, mam pytanko do pana. E, jakiego zachowania wśród motocyklistów najbardziej pan nie lubi? Takie szybkie pytanko.
Tam to nie mam, ja lubię jeździć motocyklem.
Dobra. Okej, <laughs> dzięki. Słuchajcie, ja ogólnie liczyłem na to, że co kogoś zapytam, to na przykład jakiego, przykładowo, jakiego zachowania mm, kierowcy samochodów nie lubią wśród motocyklisty, to że ktoś powie na przykład, no bo się pchacie e, między samochodami, albo nie wiem, bo przekraczacie prędkość, no bo nie ma co ukrywać, no bo motocykliści często przekraczają prędkość. To nie jest żadna tajemnica. Prócz mnie oczywiście, ja nigdy nie przekraczam prędkości, bo ten licznik jest przekłamany jakby co. O, może gangster z B M W nam odpowie. Dzień dobry, szybkie pytanko. E, jakiego zachowania wśród motocyklistów najbardziej pan nie lubi? <laughs> Okej. Pan, pan, pan chyba ogólnie nie lubi motocyklistów. <laughs> Oj, ale cieszę się, że chociaż jeden jakiś taki negatywny, taka jedna negatywna odpowiedź chociaż. Ale chyba wiem w ogóle, gdzie zaatakuję. Zaatakuję chyba po prostu kogoś, kto, nie wiem, sobie z pieskiem spaceruje. Mm-hmm. Zapytałbym tego taksiarza, ale widzę, że ma klientów, to nie będziemy zawracać gitary. Dzień dobry. Szybkie pytanko takie do pana. Dlaczego motocykliści są wkurzający?
Nie są.
Nie są? Dobra.
Szkoda, szkoda, że nie, że nie zdążyliśmy przeprowadzić tej rozmowy. Za szybko zielone się zrobiło. O, chyba takie pytania będę zadawał. Dlaczego motocykliści są wkurzający na drodze? To będzie dobre pytanie. No nie mogę zakończyć tak tego filmu z takimi odpowiedziami. Muszę znaleźć kogoś, kto chociaż raz negatywnie się wypowie o motocyklistach. No bo nie odstawiam motocykla. Choćbym miał jeździć do jutra, to, to będę jeździł i, i, i muszę, muszę po prostu spotkać kogoś takiego, no. Co się negatywnie wypowie. O, dlatego są wkurzający, bo ja mogę teraz wyprzedzić, a wy nie. <laughs> No nic, wjadę w jakieś osiedle, że znajdę jakiegoś kierowca, bombowca, który akurat jest, porusza się pieszo. Dzień dobry. E, przepraszam, jest pan kierowcą samochodu ogólnie? Nie jest pan, dobrze, to nic. Albo w sumie, w sumie to zadam panu takie pytanie. E, dlaczego motocykliści są wkurzający? Mógłby pan powiedzieć? Czy, czy jest coś takiego? <laughs> Dobra, dzięki. <laughs> O kurde, to, by, to było dobre. <laughs> To było dobre. Ale aż mi się głupio zrobiło, nie? Nie, chyba lepiej będę <laughs> pytał ludzi, którzy, którzy są w samochodzie, jest bezpieczniej na pewno. <laughs> Oj, oj, oj. <laughs> Jakby ktoś nie słyszał, gość na pytanie, gościu odpowiedział, na pytanie, dlaczego motocykliści są wkurzający, gościu odpowiedział, bo zadają głupie pytania. <laughs> O kurde, dobrze, dobrze. A pojedziemy w lewo, chyba wyjedziemy gdzieś tam.
Ho, ho, ho. Dobra, to będzie dobre. Dzień dobry. Takie szybkie pytanko do pana. Dlaczego motocykliści są wkurzający, pana zdaniem?
I oni mnie nie wkurzają, bo ja sam jeżdżę na motorze.
A, dobra, okej.
Jeżdżę na szoperze, kiedyś jeździłem na y, ścigaczami, a teraz jeżdżę na Honda Shadow.
Aha, o, fajny motocykl. Dobra, okej, dzięki wielkie.
No i mnie nie wkurzą, że na motorze.
<laughs> Dobra, nagry...
To jestem tego zdania, jak jadę samochodem, jedzie na motorze, wolę sobie zjechać na prawo, niech on sobie jedzie. To jest maszyna, wiadomo, nie?
Pewnie. Tak, jasne. Dzięki wielkie.
Wtedy wypadków też nie będzie.
Dokładnie. Wszystkiego dobrego. Widzowie, choćbym bardzo chciał, naprawdę chyba nie znajdę po prostu osoby, która się negatywnie wypowie o motocyklistach. Gościa, który przyjechał na motocyklu i siedzi w kasku z kamerą założoną przy, przy twarzy. Jeżeli kogoś rozczarował ten film, no bardzo przepraszam, ale naprawdę starałem się, pomimo jakichś tam cringe'owych sytuacji. Nie obiecuję, ale jeżeli spotkam gdzieś po drodze jakąś, e, jakąś kobietę, młodą dziewczynę, e, to jej zapytam, a nuż odpowie, bo spotkałem się z taką opinią, co, co, co dziewczyn denerwuje. E, na pewno to, patrzcie, o, jest przejście dla pieszych, wyobraźcie sobie, że przychodzi jakaś ładna dziewczyna i ktoś robi coś takiego, nie wiem, <laughs> czy to ma e, uskutecznić podryw, nie wiem, nie znam się na tym. Sam się spotkałem z takimi osobami, z którymi jeździłem, które tak robiły. E, dla mnie to jest w ogóle głupie, e, nieśmieszne i, i troszeczkę żałosne, przyznam szczerze. Nie wiem, co by to miało pokazać w ogóle. A co, jestem fajny, bo mam głośny wydech, czy, czy co? E, I taka dziewczyna <laughs> miałaby polecieć na taki motocykl, nie wiem. Ciężko mi to skomentować. Dlatego, no, no cóż, no. Jeżeli teraz słyszycie te zakończenie, to znaczy, że nie znalazłem żadnej, żadnej dziewczyny, którą mógłbym zapytać, dlaczego motocykliści są wkurzający. Także tak, no, no, na zakończenie dodam, że jakbyście chcieli się ze mną skontaktować, to jest taka możliwość tylko i wyłącznie przez Instagrama. Instagram jest w opisie. ZeciarzOfficial. Jakby ktoś chciał, nie wiem, umówić się na przejażdżkę czy coś. W ogóle chciałbym przetestować Kawasaki Z osiemset lub Z dziewięćset. Nie wiem, czy, czy jest tutaj na kanale ktoś taki, kto posiada taki motocykl i mieszka blisko mnie, który zgodziłby mi się udostępnić takie moto na, na powiedzmy godzinkę takiego testu.
Nie tyle, że, że bardzo chciałbym się przejechać na takim motocyklu, co chciałbym, by, by na kanale ukazała się taka seria tych wszystkich zetek. Testu Z siedemset pięćdziesiąt, no już był. Wiadomo, jeżeli jesteś właścicielem Z osiemset, Z dziewięćset i nie życzysz sobie, żebym, e, nie wiem, jechał powyżej stu trzydziestu na godzinę, no wi- wiadomo o co chodzi. Jeżeli czegoś tam sobie nie życzysz, bym pokazał na filmie, albo bym po prostu tak zrobił, to ja uszanuję twoje zdanie jak najbardziej i, i, i się do tego dostosuję. E, no ale niewątpliwie myślę, że przyjdzie taki czas, nie wiem czy w tym sezonie, ale na pewno w następnym, e, że znajdę kogoś, jakąś taką osobę, chyba że sama się do mnie zgłosi, która udostępni mi Z osiemset, Z dziewięćset i no Z tysiąc oczywiście. Chciałbym, żeby tutaj ten kanał ZeciarZ był takim topowym kanałem na YouTube. Takim faworyzującym te Zetki, no bo e, mi się bardzo podobają, ludziom też się bardzo podobają, to są moim zdaniem bardzo dobre nakedy. Więc, e, więc jak najbardziej będę dążył do tego, by na tym kanale pojawiła się taka seria z tych Zetek. Ogólnie jeśli chodzi o testowanie motocykli, to e, nie testuję tylko Zetek. Jeżeli masz jakąś ciekawą maszynę, którą chciałbyś pokazać na kanale i po prostu sobie przy browarku zobaczyć sam swój motocykl, jak ktoś go testuje, jak ktoś nim jedzie z takiej pozycji na przykład, to też śmiało możesz napisać. Sezon się jeszcze nie skończył, także, e, także myślę, że na pewno znajdę czas. Tak naprawdę takie testy trwają naprawdę chwilkę, bo ja tak naprawdę biorąc już motocykl, robiąc nim rundę wokół komina, już mogę co nieco o nim opowiedzieć po kolei, o swoich odczuciach takich pierwszych, to jest moim zdaniem najważniejsze. E, oraz no przetestować go tak rzetelnie, nie jakieś tam głupoty, ile motocykl pali, czy nie wiem, czy, czy skręca w prawo, czy skręca w lewo, jaką ma pojemność baku. E, tutaj nie o to chodzi. ZeciarZ będzie to testował w stylu Zeciarza, czyli jakieś tam ewentualne przyspieszenie, ewentualny V-max. E, może popytam ludzi, tak jak mniej więcej dzisiaj, co sądzą o danym motocyklu. Tak to będzie wyglądało. Także ko- słowami końca e, trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego. E, uważajcie <clears throat> na drogach i przede wszystkim na policję, bo teraz te mandaty są naprawdę tragiczne. E, No nie tyle mandaty, co punkty karne, można łatwo prawo jazdy stracić. No ja bym się chyba załamał, bo nie dość, że nie miałbym co nagrywać, to jeszcze nie mógłbym po prostu czerpać korzyści z jazdy. Także nic, widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, zeciarze, na razie.